Konklawe. Ach, co to jest za arcydzieło. Fenomenalny film, polecam z całego serca. Chętnie obejrzę trzeci raz. To jest, to jest po prostu absolutne wydarzenie kinowe. A dzisiaj chcę zdradzić Tobie, podzielić się mm, tym, co stoi za imionami tych bohaterów. E, pewnie nagram osobne wideo o tym, jak rozłożyć ten film na części, ile ma warstw, jakie ma ukryte przesłania. Bo to nie jest tylko kryminał. Oczywiście jest to fenomenalny kryminał. Jest, ten film składa się z wielu różnych warstw. A dzisiaj opowiem Tobie o imionach. Zaczynamy zatem. Zaczynamy od najważniejszej postaci? A może najważniejszą postać zostawimy na koniec? Kim jest najważniejsza postać? Dzisiaj zaczynamy od końca, a może od początku. Agnes. Siostra Agnes. Ta siostra przełożona, mm, która pilnuje innych sióstr. Co znaczy Agnes? Agnes oznacza czysta, czysta, dziewicza i święta. Hmm, no właśnie. Czyli to, to ona, ona tutaj jest, jest symbolem tych, tych, tych kobiet, mm, tych zakonnic. I pracuje gdzie? E, w Casa Santa Marta, czyli Święta Marta. A Marta z aramejskiego to, to, to dama, panna, kobieta, kobieta domu. No i też w, w Biblii występuje Święta Marta, czy obecnie tak zwana święta, czyli Marta. Marto, Marto, coś się tak zamartwiasz? A popatrz na Marię, ona siedzi u moich stóp i słucha moich mądrości. Więc Marta była tą, która dba o dom, która dba o gości, która przyjmuje, która jest gościnną, dbającą, pracującą fizycznie. To jest jedna z kluczowych cech. Więc mamy już tutaj dwie postacie. I rzeczywiście w Watykanie yy, funkcjonuje taki dom yy, świętej Marty. Więc to jest akurat oparte na faktach. No dobrze, yy, święta Marta, yy, dobrze, to mieliśmy Agnes, a mamy także drugą siostrę yy, z Afryki. Jest to, yy, tutaj mogą pojawić się spoilery, yy, która ma tak zwane akcje, akcje z tacą. Kto oglądał, ten wie, o co chodzi. I, i co się dzieje? Jak ona ma na imię? Shanumi. Shanumi. Z języka Yoruba oznacza szaru, hmm? Zadowolenie, zadowolona. Mi, ja. Czyli jestem w pełni usatysfakcjonowana, zadowolona. No, może się to... Yy, ktoś powie, że to dotyczy jej incydentu z przeszłości, hmm? Że jest zadowolona, natomiast może to też oznaczać to, Że ona ma jakby ma obowiązek być zadowoloną. Siostra ma robić swoje, ta kobieta, ta osoba, ta istota, ta jednostka ma robić swoje i ma być zadowolona. Ona ma takie przyk- przykazanie, taki obowiązek. Masz zawsze być uśmiechnięta, a już wiemy, że tam jest praca fizyczna i, i tutaj jest zadowolona. Siostra Sharumi, czy Shanumi jest związana z kardynałem Al... Nie, z kardynałem, uwaga, yy, Josz, Jeszua, czy po angielsku Joshua Adeyemi. Adeyemi. Zatem mamy Adeyemi, z nigeryjskiego oznacza godny korony, czyli bycia królem, czyli pasuje mu korona. No właśnie, on jest tym pretendentem, który, który ma za, za chwilę wygrać tę koronę. No papieską, tak, ale królewska, cesarska, papieska to, to, to mm, czy kapłańska, prorocka, czy królewska godność, to są bardzo zbliżone tutaj cechy. Zatem ten, który jest godny korony i rzeczywiście on tak, on tak chce i, i pragnie tego, ale wiemy, jak to się kończy. A z drugiej strony imię Jesz, Jeszua, Joshua, które oznacza Yahweh is salvation, czyli Jahwe jest zbawieniem. I rzeczywiście on potrzebuje przecież tak tego zbawienia, jak się zaczyna rozklejać, rozpłakiwać na ramieniu tego głównego bohatera za, w, te, w tej skrusze i on potrzebuje tego Bożego zbawienia. Dobrze, mamy teraz głównego pretendenta, głównego faworyta do tronu papieskiego, Goffredo Tedesco. Ten, który na początku wchodzi w takiej olbrzymiej pelerynie czerwonej, jest taki potężny. Tedesco to nic innego po włosku co niemiecki, czyli germański, czyli z obszarów plemion germańskich, a wiemy, że były to swego czasu no, plemiona bardzo agresywne, dominujące, podbijające. No właśnie stąd Anglonowie i Saksonowie, którzy aż na Wyspy Brytyjskie zajechali, stąd nazwa Anglia. Stąd termin anglosaski. I tyle naleciałości niemieckich, języka niemieckiego w angielskim. Więc autor mu tutaj daje tę nazwę Tedesco, mimo że z jednej strony, że jednak no, Przedstawiciel lobby włoskiego, ale jednak Tedesco. Może to też oznaczać to, jak on, no właśnie, on, tę jego dynamikę, agresywność, czy wręcz może brutalność, ktoś by powiedział, w, w tym rozprawianiu się z przeciwnikami, kiedy on wzywa do świętej wojny. Jego imię, Goffredo, hmm? e, czyli God's Peace, God's Protection. Bo wiecie, jaki, jaki pokój, jaki peace, skoro, skoro on, on jest wojowniczy. Hmm? Tak, ale wojowniczy w sensie ochrony, bo on chce chronić hmm, ten kościół, to swoje plemię, hmm, tą swoją y, rodzinę. Więc widzimy, że to wszystko się zgrywa, że to wszystko się łączy, że to wszystko jest przemyślane. To wszystko ma tutaj podwójne, potrójne dno i ukryte znaczenie. Także mamy Goffredo Tedesco. Kolejny kardynał to Joseph Tremblay. To był drugi faworyt. Hmm? Bodajże on był, nie pamiętam, czy on był z Kanady. W każdym razie Joseph Tremblay. To trem, tremble to z angielskiego trząść się. Hmm? Trząść się jak największe, no bo on jest taki, co ciągle się wije w swoich zeznaniach i, i, i w końcu na końcu też, też cały się trzęsie. No i aż się cały roztrząsł i rozpadł. <laughs> Bo jest, bo jest rozdarty. Pomiędzy kazali mi, to zrobiłem, to nie ja. To by do niego pasowało, no a jednocześnie Józef, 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 czyli Bóg doda, Bóg da wzrost, Bóg zaopatrzy. No i stąd też święty Józef, patron boskiej opatrzności, tego, że Bóg dostarczy. No właśnie. Czego Bóg dostarczy? Jak on tutaj dostarczał? No, <laughs> ewidentnie w tym filmie dostarczał, no, pieniądze, łapówki, znaczy łap, donacje, datki, no nie nazywajmy od razu tego łapówki, tak? W każdym razie ten element dostarczania, zaopatrywania właśnie występuje w jego osobie. Świetnie, mamy także kolejnego pretendenta, Aldo Bellini, który właśnie, co to znaczy Aldo? Stary, mądry. No i on gra właśnie rolę takiego starego, mądrego, no mniejsza ideały tutaj, yy, że Bóg i, i jakieś fantazje, młodzieńcze ideały. Tu chodzi o, tu chodzi o politykę, tu chodzi o, o ustawienie, no jak nie ten, to ten chociaż. No?
Więc to imię rzeczywiście znowu ma znaczenie wobec tej osoby. Amerykański liberał. Hmm? Czyli takie strategiczne, globalne myślenie. Jednocześnie Bellini, czyli coś pięknego, coś ładnego. Zresztą on ładnie wygląda, taki, taki mm, zadbany, przystojny, żeby wszystko z wierzchu ładnie wyglądało. No właśnie, ale czy w środku ładnie wygląda? Hmm? Jak widzimy, on ciągle mówi, no nie, no, ja nie chcę, ja, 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 ja się nie pcham. Hmm? A widzimy, że jemu w sumie tak naprawdę bardzo zależy, czyli, czyli to zewnętrznie, żeby ładnie wyglądało, a w środku to może być różnie. To jest Aldo Bellini, kolejny kardynał. Mamy także kardynała, mm, mm, no właśnie, mamy głównego, można powiedzieć, bohatera, y, którym jest, uwaga, Thomas Lawrence. Hmm? Thomas Lawrence. No tak, no a czemu właśnie Tomasz? No bo, no bo wątpiący Tomasz, no, czy ktoś powie niewierny Tomasz. Yy, on właśnie w tym filmie jest tym, który da osobę, która ma yy, zwątpienia. Hmm? On mówi w, w modlitwie, no ale to jest w wierze, no? Wobec Boga. I nawet mówi, że, że papież to powinien by, ma prawo i może wątpić i wracać. Grzeszyć i się podnosić. Więc jest to właśnie Tomasz, tak, który nie, nie, nie wierzy i, i, i do, do, do niego Jezus mówi: włóż serce w mój przebity bok, włóż tu palec i zobacz, że to ja jestem. Jeden. A jednocześnie to nazwisko Lawrence. Hmm? I mamy wyraźnie to lo. Hmm? Lo, czyli prawo. Bo on jest taki praworządny, taki dokładny, taki przykładny, taki prawilny. Wszystko chce robić naprawdę z czystym sumieniem, według prawa, według przepisów. Chociaż wiemy, że różnie to jednak wychodziło, właśnie te dylematy, że coś jest relatywne. Jakie on sobie wybrał imię? Kiedy widzimy to, to dobra, no to teraz już jest taka sytuacja, że teraz ty, ty musisz zostać, chociaż tak bardzo nie chcesz, nie chcesz, nie chcesz w ogóle, w ogóle chciałeś już nie być tym tutaj zarządcą w tym, w tym kościele, chciałeś sobie iść gdzieś do, do zakonu, do klasztoru, odejść, rozmyślać o Bogu, żeby ponownie odzyskać wiarę. To jednak ty jesteś tutaj proszony i wymagany, bo tylko ty teraz możesz uratować sytuację. Więc czy się zgadzasz, więc jakie imię sobie przyjmiesz? Hmm? Jako papież. Czyli jeśli wypowiesz to imię, to znaczy, że się zgadzasz przyjąć ten status papieża. I on wtedy odpowiada Jan. To jest jedno spojrzenie, jedno słowo Jan. Hmm?